Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Psalm trzydziesty czwarty, od pięć do dwunastu i od dziewiętnastu do dwudziestu jeden. Zwróciłem się do Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił mnie od wszelkiego lęku. Spójrzcie na Niego, a będziecie promienieć. Niech wasze oblicze nie płonie wstydem. Oto ubogi zawołał, a Pan go wysłuchał. Wybawił go ze wszystkich utrapień. Anioł Pana otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, że Pan jest dobry. Szczęśliwy ten, kto się do Niego ucieka. Bójcie się Pana, wszyscy Jego święci, gdyż bogobojni nie zaznają biedy. Bogaci popadali w biedę i zaznali głodu, a szuku-, szukającym woli Pana niczego nie zabraknie. Przyjdźcie i posłuchajcie mnie, dzieci, nauczę was, czym jest bojaźń Pana. Pan jest blisko cierpiących udrękę, wybawi złamanych na duchu. Liczne są utrapienia sprawiedliwych, lecz Pan ze wszystkich ich wyzwoli. On strzeże wszystkich ich kości i żadna nie będzie złamana. Oto Słowo Boże. Psalm przedstawia nam pieśń dziękczynną, połączoną z pouczeniem mądrościowym. Psalmista wysławia Boga za doznane ocalenie i zachęca wspólnotę do wspólnego dziękczynienia. To doświadczenie żywego Boga czyni z psalmisty tego, który zachęca i poucza nas czytających do wejścia również w taką relację oraz do bojaźni Bożej, która oznacza uznanie całkowitej zależności od Boga oraz trwaniu we właściwej postawie, porzuceniu grzechu, przestrzeganiu Bożych przykazań. Kochani, gdy czytam ten fragment psalmu, myślę o wielu świętych naszego Kościoła, którzy mieli w sobie chęć życia dla Pana Boga. Mieli w sobie to bogactwo, to ogromne pragnienie, aby budować Królestwo Boże już tu na ziemi. Święty Franciszek z Asyżu, Jan Bosko, Ojciec Pio, Jan Paweł drugi czy Matka Teresa to tytani pracy i modlitwy. Jana Bosko poznałam na szlaku pielgrzymkowym.
Był na ustach młodych ludzi, którzy mnie otaczali. Tyle w nich było radości i życia. Piękna i dobra. Myślałam sobie wtedy, moi drodzy, że ta młodzież, która mnie otacza, niewiele różni się od młodzieży, którą opiekował się święty Jan Bosko. Może nie doświadczyli głodu fizycznego, jednak głód miłości, dobrego słowa, usłyszenia, że jest się wartościowym, ważnym, jakże wielu to odczuwa. I czasem, moi drodzy, potrzeba człowieka, który powie: Panie, oddaję Ci swoje ręce, serce, myśli, a Ty buduj, kochaj. Obdarz mnie mądrością Bożą, abym pomagał tym, którzy tego potrzebują. I to dziwne, że kiedy otacza mnie dziś tak wielki atak na mój Kościół i na jego synów wybranych, poznaję coraz więcej namaszczonych synów, których Bóg powołuje. Pan Jezus, kochanie, w ostatnim czasie zaprosił mnie na rekolekcję do pięknego miejsca. I to Bóg posłużył się człowiekiem, by ono powstało. Standard i poziom domu był bardzo wysoki. Czystość i nowoczesność połączona z prostotą miejsca, które było wypełnione przede wszystkim modlitwą oraz naukami kapłana. Obudził we mnie chęć do tego, abym wyszła z tego czasu równie piękna i czysta, wypełniona tą miłością, którą tam doświadczyłam. Wiecie, miałam takie wrażenie, że rozmawiam z takim Janem Bosko dzisiejszych czasów. Wybudowany został dom, jednak okazało się, że młodzieży jest o wiele więcej niż potrzeba jest, aby ten dom był zadbany przez ich pracę. I, i ten syn wybrany, którego Pan Bóg namaścił, stwierdził, że trzeba ziemię kupić, trzeba gospodarstwo, żeby te dzieciaki miały co robić, żeby były spełnione w pracy, żeby nie robiły głupot pewnie, jak wielu z nas je czyni, kiedy nie mamy zajęcia, tak? Żeby nie zmarnowały swojego czasu, ale też, żeby to był czas, kiedy one będą rozeznawać swoją drogę. I wyobraźcie sobie kapłana, który idzie gdzieś na pole, szuka ziemi, zakopuje tam medalik, a później Pan Jezus tak wszystko układa, że, że są pieniądze na ziemię, że jest przyznany grunt i kiedy przychodzi na miejsce, które wedle mapy dostał, okazuje się, że jest to miejsce, gdzie wcześniej był, które mu się spodobało, gdzie zakopał medalik Matki Bożej. A Mateńka usłyszała, zobaczyła jego gest i wyszła mu naprzeciw. I byłam na tej ziemi, moi drodzy, chodziłam i patrzyłam na te cuda, które Pan Bóg czyni przez ręce zwykłego, aczkolwiek dla mnie niezwykłego kapłana. I dziękuję Panu Bogu za to, że Przez ten psalm, który dzisiaj wam właśnie tak przytoczyłam, jeśli wam czas pozwoli, przeczytajcie go, go całego, zachęcam was, że ten psalm mówi te słowa, że nie brakuje utrapienia tym, którzy idą za Panem Bogiem, ale że to Pan ze wszystkiego nas wyzwala. Myślę, że często to jest doświadczeniem i świadectwem tych świętych ludzi, tych tytanów i tych malutkich, których może dzisiaj świat nie nazwie, może ktoś imienia nie wymieni, ale Pan Jezus zna ich imiona i to wszystko zapisuje. I ten psalm jest dla mnie ogromną pociechą w mojej drodze nawracania. W tym, że nawet jak popełniam błędy, ale mam w sercu pragnienie, żeby iść za Panem Bogiem, żeby Jemu służyć, to Pan Jezus będzie mnie po drodze naprawiał, reperował i nawracał. Ale tak, takim narzędziem grzesznym też się już tu i teraz będzie posługiwał. I ja dziękuję Panu Bogu za ten czas rekolekcji, dziękuję Panu Bogu za to, że pokazał mi, w jak pięknym jest w tym kościele. Tam też, wiecie, byli ludzie z różnych, można powiedzieć, sfer, jakbyśmy to tak po ludzku nazwali, chociaż nie lubię tego. I nieważne, czy ktoś miał pieniądze, czy nie. Tam każdy miał w sercu Boga i do każdego można się było przytulić i z każdym można było porozmawiać i każdy był otwarty i nie czuło się ataku, i nie czuło się porównania, i nie czuło się wzroku, który mógłby cię ocenić, bo oni wszyscy byli na jednej drodze, a tą drogą jest Jezus Chrystus. I tak, kochani, w naszym Kościele nie brakuje takich wybranych, namaszczonych zakonników, kapłanów, sióstr zakonnych, którzy są takimi filarami i oni są takim światłem. I dzielę się z wami tym właśnie na przekór tego, co dzisiaj się słyszy o Kościele, jaki to on jest zły, grzeszny, jak on potrzebuje oczyszczenia. Tak, to wszystko jest prawdą. Ale chcę wam dzisiaj powiedzieć, że Kościół, w którym jesteśmy, jest piękny, jest budujący. Ma dłonie Jezusa, przez które On podnosi tych, którzy sami już nie są w stanie wstać. Ma serce Boga, który wychodzi naprzeciw. I tak jak w tym psalmie Pan Bóg wychodzi naprzeciw, tak samo człowiek, który jest z Bogiem, czyni te dzieła, które są miłe Panu Bogu i wtedy przychodzi błogosławieństwo. I wtedy wszystko jest przepiękne.
I wtedy się chce. To jest niesamowite, bo kiedy Pan Bóg błogosławi, a ty przyjmujesz Jego błogosławieństwo, to nawet jak ktoś, coś ci wyjdzie, tak jak temu namaszczonemu synowi. Wybudowany piękny dom rekolekcyjny, można powiedzieć, no to teraz masz, chłopie, miejsce i głoś, tak? Ale on cały czas w sercu ma pragnienie Boga, ja chcę więcej, bo potrzeby są o wiele większe. I to jest działanie Ducha Świętego i to jest otwartość. I dlatego, kochani, życzę wam i sobie samej też, aby ten psalm był dla nas nie tylko pociechą, ale też siłą, że kiedy przyjdą przeciwności, to znaczy właśnie, że idziemy drogą Pana Boga, ale że przychodzą momenty, kiedy nad nami jest rozlane błogosławieństwo, a nawet są cały czas. Tylko jak jest trud, to my czasem tego nie dostrzegamy, ale z tego trudu wychodzimy silniejsi, mocniejsi. Panie Jezu, dziękuję Ci za każdego kapłana, siostrę zakonną, zakonnika, zakonnicę, za tych wszystkich, którzy są wybrani przez Ciebie, abyśmy my, zwykli ludzie, mogli być wspierani, prowadzeni, abyśmy nie pobłądzili. Uwielbiam Cię w moim kościele, w naszym kościele. Uwielbiam Cię w tym, że wszczepiasz nas i oczyszczasz, abyśmy też od nich się tego uczyli, jak żyć i wypełniać Twój plan w naszym życiu. Amen.